Cześć, z tej strony Artur. Dziś powiemy sobie, jak mnożyć dwie dwucyfrowe liczby z zakresu między 10 a 20 w głowie. Zapraszam.
A po co mi ta matma?
Chcemy sobie policzyć 13 razy 14 w pamięci. Uwaga, pokażę Wam teraz, jak to szybko u mnie wygląda. 13 dodać 4 to będzie 170 plus 12 182. Ile mi to zajęło? Nie wiem, 2 sekundy może? Gdzieś około, nawet nie zdążyłbym wyjąć kalkulatora. No dobrze, i teraz pokażę Wam, na jakiej zasadzie możemy rzeczywiście w miarę szybko liczyć tego typu liczby. Jeżeli mamy mnożenie właśnie dwóch liczb z zakresu mniej więcej od 10 do 20 przez siebie, to traktujemy, że naszą taką bazową liczbą jest dziesiątka. Zapiszmy ją sobie może tutaj. Dziesiątka to jest nasza baza. No i o co tu teraz chodzi? Chodzi o to, że musimy się zastanowić, ile musimy dodać do bazy, aby dotrzymać każdą z tych naszych dwóch liczb, które wymnażamy. No dobrze, no to wiemy, że trzynastka to w gruncie rzeczy to będzie 10 dodać 3, natomiast czternastka to będzie 10 dodać 4. I teraz sposób na to jest taki. Możemy do naszej pierwszej liczby dodać to, co musieliśmy dodać do bazy drugiej liczby, czyli 13 dodać 4, albo ewentualnie możemy zrobić odwrotnie i do drugiej liczby dodać to, co musieliśmy dodać do bazy w pierwszej liczbie. W jednym i w drugim przypadku w gruncie rzeczy zarówno z tych dwóch liczb, jak i z tych dwóch liczb dostajemy to samo i jest to 17. Mnożymy to razy naszą bazę, czyli tak naprawdę dostajemy z tego 13 dodać 4 razy nasza baza razy 10 i dodajemy do tego mnożenie właśnie tych naszych resztek, które dodaliśmy do naszej bazy, czyli w takim razie naszej trójki i naszej czwórki. To mamy ze sobą wymnożyć, czyli tak naprawdę dostajemy plus 3 razy 4. Co z tego dostaniemy? No to mamy wiadomo, że 17 razy 10 to jest 170 i tu mamy plus 12, czyli w gruncie rzeczy mamy 182. I to wszystko możemy spokojnie zrobić sobie w pamięci. Dobra, to kolejny przykład w takim razie. 12 razy 17. Nasza baza to dziesiątka. Tutaj mamy do bazy 7 musimy dodać, tutaj do bazy musimy dodać 2. 12 dodać 7 to jest 19, czyli mamy 190 i dodajemy do tego mnożenie dwóch tych liczb, czyli dodać 14. W gruncie rzeczy dostajemy z tego 204. Szybciej niż mnożenie klasyczne pod kreską? No myślę, że jednak tak. No dobra, to kolejny może przykład. Weźmy sobie, załóżmy 13 razy, no ile byśmy chcieli? 19? No to jeszcze raz. Baza nasza to dziesiątka. Nasza baza to dziesiątka. Tutaj musimy dodać do bazy 3. Tutaj musimy dodać do bazy 9. Teraz robimy sobie takie kółeczko. 13 dodać 9 to będzie 22 i razy 10 to będzie 220. I dodajemy do tego mnożenie naszych dodanych liczb, czyli 3 razy 9 to po prostu 27, czyli w sumie mamy 247. Szybko? No w miarę szybko. I uwierzcie mi, że tak naprawdę ten sposób również działa, jeżeli jedna z tych liczb jest na przykład mniejsza niż 10 tak naprawdę. Weźmy sobie taki w takim razie przykład. Załóżmy 8 pomnożyć przez 17. Oczywiście możemy tu pomnożyć sobie 8 razy 10, 80 plus 8 razy 7, 56 i to musimy dodać, to będzie A. Nasza baza to znowu jest dziesiątka, no ale do ósemki co musimy dodać, żeby dostać dziesiątkę? No musimy tym razem niestety odjąć tutaj 2, natomiast tutaj musimy dodać 7 i w gruncie rzeczy wszystko działa tak samo, czyli pierwsza liczba 8 dodać 7 to będzie w gruncie rzeczy 15, czyli 150 i wymnażamy przez siebie te dwie liczby. Minus 2 razy 7 to jest minus 14, czyli trzeba tu odjąć 14, czyli nasz wynik to 136. Również to w ten sposób działa w takim razie. Oczywiście tego typu obliczenia dopiero wchodzą w krew, gdy zaczniecie rzeczywiście często sobie ćwiczyć w ten sposób w głowie to liczenie. Spróbujmy sobie teraz coś w pamięci policzyć w takim razie. 13 razy 14. No i teraz tak, tu mam 13 plus 4, 170, plus 3 razy 4, 12, to będzie 182. Policzone. No dobra, kolejny przykład. Weźmy sobie 16 razy 15 w takim razie. Dobrze, 16 razy 15, zastanówcie się chwilę. Uwaga, liczymy. To mamy tak, 16 dodać 5, 21, 210, plus 6 razy 5 plus 30, 210 plus 30, 240 powinno wyjść. Ok, lecimy dalej. Może w takim razie 11 razy 19. Spróbujcie sobie sami policzyć. Uwaga, i będziemy liczyć razem. Czyli 11 dodać 9 to będzie 20, czyli 200. I 200 dodać 1 razy 9 to będzie po prostu 209. Policzone. No i może ostatni jakiś przykład, weźmy sobie trochę bardziej skomplikowany, weźmy sobie właśnie, że to będzie 19 pomnożyć przez 9. No dobrze, to mamy tak, 19 odjąć 1 to będzie 18, czyli 180 i 180 razy 9 razy minus 1, czyli 180 minus 9 to będzie 171 w takim razie. Dopiszmy tutaj, co tu się działo jeszcze raz, jakby ktoś miał wątpliwości, czyli tu mieliśmy plus 3, tu mieliśmy plus 4, czyli tu wychodziło tak naprawdę 13 dodać 4 razy 10, dodać 3 razy 4, ok? W tym przykładzie tu mamy plus 6, tu mamy plus 5, czyli w gruncie rzeczy mamy 16 dodać 5 razy nasza baza, czyli razy 10, dodać 6 razy 5. Zgadza się? Ok.
W tym przykładzie tu mamy plus 1, tu mamy plus 9, czyli mamy 11 dodać 9 razy 10, dodać 1 razy 9. 209 też się zgadza. No i w ostatnim przykładzie mieliśmy tutaj mamy plus 9, tu mamy minus 1, czyli w gruncie rzeczy mamy 19 minus 1 razy 10, dodać 9 razy minus 1. Na tej zasadzie rzeczywiście można sobie próbować liczyć to w głowie. Napiszcie w komentarzach, czy tego typu triki Wam się podobają właśnie do obliczeń różnych w pamięci, bo w planach nie ukrywam, że mam również mnożenie dwóch liczb dwucyfrowych między 20 a 30 i tak dalej, bo zasada jest całkiem podobna, tylko troszkę się nam baza zmienia tak naprawdę. Mam nadzieję, że tego typu obliczenia Wam się przydadzą, często nawet w życiu, bo czasami trzeba na przykład policzyć, ile ja bym zapłacił za 12 gwoździ, które kosztują załóżmy 15 groszy i tego typu obliczenia też nam się mogą przydać w życiu, jakby nie patrzeć. Jeżeli materiał się podobał, to będę wdzięczny za wszystkie lajki, komentarze i subskrypcje. Jeżeli oczywiście chcecie być na bieżąco, to wysyłam Was na swojego Facebooka, a po co mi ta matma? Linki będą w opisie. Miłego dnia życzę i do usłyszenia.
A po co mi ta matma?